Okropne echo tu będzie. O cholera. O, teraz to. Hej wszystkim, ja jestem Łowca Piotrek, a dzisiaj mam ze sobą kartkę. To nie jest zwykła kartka, to jest magiczna kartka. A to nie jest zwykła magiczna kartka, to jest magiczna kartka 2. Uuuu. Patrzcie na to. Teraz jej dotknę i zmieni się... Zabarwi się na fioletowo. Patrzcie. Ha? Zaraz, to nie fioletowy. To najlepszy streamer na Twitchu! Tak, drodzy Państwo, zostałem streamerem. Streamuję na Twitchu.
TV.
twitch.tv/piterer. Subskrybowanie mnie daje wam takie przywileje jak oglądanie moich streamów, dawanie mi pieniędzy. Proszę, proszę dajcie mi swoje pieniądze. Pamiętajcie, twitch.piterer.
twitch.tv/